Nie matkuj!
Odkąd się urodziła Hela i ta uwaga musiała moja się podzielić na dwójkę, podczas gdy Jacek był taki bardzo tego wszystkiego spragniony i
Mm.
No bujaj strasznie, nie?
ja tego nie byłam w stanie mu zapewnić. I on się po prostu zrobił poza kontrolą, nie?
Mm.
A teraz ja zaczęłam trochę do niego inaczej mówić, jakoś tak się bardziej na nim skupiać i w ogóle więcej rozmawiać i, e, i mniej tych bajek i tam go wołam do kuchni, jak robię obiad, a Hela śpi czy coś w tym stylu, także e, no staram się bardziej, staram się tak jakoś go słuchać bardziej i on też się inaczej zachowuje.
Starasz się więcej tego czasu sam na sam z nim ten.
On się do mnie zaczął przytulać, on mnie w nocy woła, chodź, bo chciałem się do ciebie potulić. On był tak, on do mnie, on do mnie stracił zaufanie, wiecie o co chodzi?
Mm. No.
On po prostu się, ba- znaczy bał, no on no się czuł niepewnie, nie?
No ja, ja wiem, no, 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 no.
Czuł się niepewnie i, yy, i był taki wyłączony, nie?
Mm.
Gdzieś obok. I ja się staram teraz naprawdę jak mogę, żeby go wyprostować, no bo to jest jeszcze małe dziecko, nie?
Mm.
Chcę, żeby to był szczęśliwy młody człowiek, a nie kurwa jakiś taki, wiecie, stłamszony.
No. Nie, ja wam powiem, że na przykład ja mam, ja mam teraz problem e, taki, że zauważam, że jednak Staszek jest poszkodowany, nie? W tym, że na przykład ja Jadzi dużo czasu poświęcałam, dużo z nią robiłam rzeczy. Do Kazika teraz też mam dużo czasu i na przykład z nim też przerabiam e, rzeczy, a Staszek jest taki, że on tak, jak był mały, no to była Jadzia, więc Jadzi bardziej poświęcałam uwagę. Później byłam w ciąży z Kazikiem, więc on był taki po prostu, wiesz, bał się z Jadzią, gdzieś tam był spychany. I zauważam, że on, on nie reaguje, on w ogóle nie rozumie podstawowych komend.
<laughs> Kasia, kurwa, co ty gadasz?
Wie, wiecie o co chodzi? Nie, ser, nie, serio.
Siad, leżeć.
Nie, no ale nie, okej, to inaczej wam to powiem. Nie, ale nie, ale na, naprawdę tak jest, że wiesz, że mówisz, że na przykład, że słuchaj, że przynieś mi yy, coś tam i że to jest na półce.
Jedz.
I on nie rozumie i ty możesz do niego mówić, ale naprawdę tak jest.
Ale ja wierzę ci, tylko że to się tak nie mówi do dziecka właśnie.
Wiesz.
A Kasia, a jakby do ciebie powiedział, nie wiem, Rafał, Kasia, idź przynieś mi buty.
Nie, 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 ale słuchaj Marta, ale nie.
No nie wiem, cokolwiek.
No nie, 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 ma, nie Marta, bo ja to samo zdanie, jak ja je mówię, to Jadzia zazwyczaj reaguje, rozumiesz, że on tak jak gdyby nie, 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 on naprawdę, nie, on nie rozumie.
Ale wiesz, ale...
Nawet jak się śmiejecie z tego, to ja wam gwar- nie, a ja wam gwarantuję, że on nie rozumie, dlatego, że po pierwsze on e, nie miał poświęcone aż tyle czasu, co dzieciaki, a po drugie zawsze Jadzia reaguje jako pierwsza.
Ale ja nie wierzę w to.
Coś do niego mówisz i on nawet nie zdąży się obrócić, a Jadzia to robi za niego.
Ale on się trochę tak przyzwyczaił, pewnie to na pewno nie jest tak, że on nie rozumie, ja nie wierzę w to.
I ja z nim, nie, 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 powiem ci, ja z nim ostatnio spędzam czas na, na sam na sam i ja jemu coś mówię i jest po prostu W głowie latają, wiesz,
No ale ale to ja mam to samo.
Ale to tak jak Jacek, ale on, bo to nie jest tak, że on nie rozumie, on tego nie, on udaje, że tego nie dotyczy.
motyle albo muchy.
To tak mi to właśnie yy, wyjaśnione w...
Nie, on nie rozumie. I ja do niego mu-, ja jemu mówię, że jest, popatrz, masz to na stole.
Nie wierzę.
Zobacz, jest na, albo mówię do niego, chowamy teraz do pudełka. I on, wiesz, patrzy naokoło. Gdzie? Do pudełka. Mam na kolanach pudełko, zobacz, gdzie jest pudełko.
Nie, to ja mam to samo z Polą.
Kuźwa, no nic, nic.
Ja jej mówię, to jest na stole, a ona idzie do, do swojego pokoju, zagląda pod łóżko i mówi, nie ma.
Nie, to nie jest tak.
<laughs> Więc jakby...
Ale to dzieci tak mają, to z jednej strony jest tak, że one się nie potrafią tak skupić, tak.
No nie, no nie powiem ci, że mają, bo... Nie, no, no to, to jest na pewno, to, to jest na...
Zależy też od twojego tonu, jak ty to powiesz, bo jak powiesz trochę z, jakoś...
Nie, okej, to jest pewne, bo on się nie potrafi w ogóle skupić, ale w tym sensie, że, że, że Jadzia...
Ja jej potrafię pokazać palcem tutaj, a ona popatrzy tutaj, nie?
No, no, kompletnie.
No to Jacek tak samo robi.
No co, bo ja jestem święcie przekonana, że to jest właśnie
No dzieci tak mają.
Nie, moim zdaniem ty
dlatego, że on jest
Nie.
jesteś...
drugi i że jest za mało jak gdyby...
Nie. Ty po prostu miałaś Jadzię, która chyba jest, wiesz, jakby dzieckiem takim, że każdy by takie chciał mieć.
Współpracującym.
No jest współpracująca bardzo.
Ale to jest właśnie takie, jakieś takie usposobienie chyba po prostu.
No.
No niektóre dzieci takie są, nie?
No nie wiem, a ja sobie cały czas uważam, że...
A potem ci się trafiło drugie, które jest inne i jakby, jakby Staszek był pierwszy, to byś nie uważała, że nie rozumie komend, <laughs> tylko że po prostu dzieci tak mają, no.
Byś się przyzwyczaiła do tego.
Nie wiem, mi się cały czas wydaje, że to jest, że jest moja wina po prostu, bo on jest ten w środku, jest ten środkowy.
Nie, przecież dzieci to są różni ludzie, to nie jest tylko tak, że nie no, przecież on, no oni mają jakiś inny temperament, charakter, usposobienie, to jest, to jest wrodzone też, nie?
No temperament na pewno mają inny, ale jest po prostu...
Poza tym on jest też młodszy i, i w ogóle nie ma też jeszcze czas na pewne rzeczy.
Nie.
Przecież jest mały jeszcze.
No to samo my, my, my nazywamy Polę zamułem, nie?
No ma prawie trzy lata.
Że my do niej coś mówimy, <laughs> ona wiesz.
No.
I w kosmosie głowa, nie?
A, a, a ja też, ja mówię do Jacka, coś tam mu właśnie mówię o coś, proszę.
Pola, przynieś.
I mówię, Jacek, on, co mama? Jakby dopiero do niego doleciała, że ja go w ogóle, że ja coś do niego mówiłam, nie?
<laughs> No.
I to wiesz, takie proste rzeczy, nie? Przynieś, właśnie.
No takie proste, no dokładnie, takie proste rzeczy.
Przynieś skarpety, leżą na twoim łóżku, nie? I idzie do łazienki i wiesz.
No, nie ma.
No albo już chyba idzie, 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 po drodze skręci do łazienki, wróci i ona już nie wie, czy ja jej coś
<laughs> No.
No weź się, idziemy siku, idziemy siku i on zamiast w prawo do łazienki skręca w lewo, nie idzie do sypialni.
powiedziałam, czy ja ją o coś zapytałam, nie? No. Więc jakby przyzwyczaj się, nie?
Okej, okej, czyli to jest naturalne, no dobra.
No dzisiaj mogę jej pokazać palcem, nie? Albo mówię jej dokładnie.
No ja właśnie też tak mam.
Le, stoi to dokładnie obok, <laughs> wiesz, jakby
Poza tym ja tak sobie myślę, że to
na twoim stole, koło twoich kredek, nie?
nie ma się co, powiem coś mądrego, uwaga, yy, znaczy wydaje mi się, <laughs> wydaje mi się, że to też nie ma się tak za bardzo co skupiać, jak się ma tam kilkoro dzieci na tym, że nie wiem, prędzej się później niż tam inne się nauczy tego czy tamtego, w sensie jakichś tam umiejętności takich konkretnych, tylko właśnie teraz to widzę po swoim przykładzie, warto się jednak bardziej skupiać na takich uczuciach i emocjach tego dziecka.
Mm. Mhm.
Dziękuję.
<laughs>
Ale serio tak uważam, no, bo to jest jednak, jak jest jeszcze taka mała różnica wieku między tymi dziećmi, one wszystkie są jeszcze potrzebujące, nie?
Ale wiesz co?
One potrzebują mamy.
Tak, t- tak, ja rozumiem, ale właśnie o to chodzi, że w pewien sposób ty tutaj zabezpieczasz to dziecko, w tym sensie, że je chronisz, bo ja się najbardziej boję tego, <laughs> że on pójdzie później gdzieś do podstawówki. Wiesz, dzieci są brutalne, jeżeli nie załapiesz,
No ale to będzie umiał im powiedzieć, że się im to nie podoba i żeby spadały, no, jeśli nauczysz go mówić to, co czuje i myśli, nie?
no ale jeżeli będzie stał z otwartą gębą,
A nie, żeby nauczysz go lać. No co, chcesz, żeby lał? Na przykład, nie? A nie, żeby powiedział, nie chcę, żebyś mnie bił i spadaj.
no nie, no to to wie, że nie może lać, bo on leje cały czas się z Jadzią, więc oni na, na codziennie słyszą, że nie mogą się bić, ale chodzi o to, że wiesz, że coś powie do niego nauczycielka, że nie wiem, Staszek, zmasz tablicy coś tam, albo źle napisałeś, napisz to jeszcze raz, a on będzie stał z otwartą gębą i wie, eee, no, o to mi chodzi.
Wie, to na pewno przestanie. Ale to pani go nauczy.
No właśnie nie, nie, właśnie musisz zabezpieczyć to dziecko,
<laughs> Szkoła uczy.
Nie, to ma moim zdaniem jakby masz porównanie z Jadzią,
musisz zabezpieczyć to dziecko.
Przestań.
która jest, wiesz, jakby grzecz, grzecznym, a najgorsze słowo, którego nienawidzę.
Jeszcze tyle lat.
Nie, nie, nawet nie chodzi o to, że grzeczna, ale że ona jest, że w sensie, że ona reaguje.
Ale jest taka, jest, jest mądra, jest taka...
Wie, wiesz, że ty coś mówisz i ona rozumie treść i ona reaguje. O to mi chodzi.
No, no po pierwsze jest też starsza, ale po drugie moim zdaniem to jest zupełnie inny charakter dziecka, nie?
Różne dzieci wymagają różnego podejścia.
Może.
Ja widzę, że moje młodsze dziecko reaguje na pewne rzeczy, na które nie reaguje starsze, nie?
No to może jednak tak, to mnie pocieszyłeś się trochę.
Więc no,
Poza tym tym bardziej jeszcze jak mówisz, że wiesz, w większości rzeczy go Jadzia wyręcza, no to dorosły by nie reagował na polecenia, nie?
No, no właśnie to jest najgorsze, nie?
nauczył się tego korzystać, nie?
Że on, że on, ale on w ogóle nie ma takiej możliwości nawet, żeby się wykazać.
Z tego.
To jest to. I że, bo ja ostatnio z Rafałem rozmawiałam, że musimy zrobić tak, że jednak zamykamy się, jedno z nas zamyka się ze Staszkiem i sam na sam on potrzebuje chociażby pół godziny takiego momentu sam na sam, że nie wiem, układamy puzzle i że układasz tylko ty i ja.
No właśnie.
I wiesz, i nie ma tej konkurencji, nie ma jak gdyby, nie ma Kazika, nie ma Jadzi, bo on, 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 nie, on nie jest w stanie się w ogóle skupić nad niczym, bo, bo zawsze albo Kazek przychodzi i zabiera i się wścieka i jest kłótnia między nimi, albo Jadzia przychodzi, że ona chce po swojemu, albo że ona to zrobi, albo no i no nie wiem, wydaje mi się, że, że jednak, że na tym traci.
No ale to myśl, ja myślę, że no to wiadomo, że jest potrzebny taki, jak się ma więcej dzieci, nie? Że jest potrzebny ten czas taki sam na sam z rodzicami.
No.
Ale to trzeba, no to, to jest na pewno fakt.
No albo może macie rację, że to jest po prostu kwestia indywidualna, że, że taki charakter, że takie jest po prostu dziecko, no, że taki jego urok.
Znaczy to wiesz, to nie znaczy, że tak jest i tak musi być, nie? Trzeba tam po prostu znaleźć chyba odpowiedni sposób na to, żeby jakoś tam e, no mu pomóc po prostu.
No i no, no. No i o to mi właśnie chodziło, że, że, że jak gdyby, żeby, żeby przys-, przyspieszyć albo jak gdyby, żeby te podstawowe jakieś takie słowa, żeby on czaił, o co chodzi, nie?
Ale on na pewno rozumie słowa. Tego jestem pewna.
Nie, nie, mi się wydaje, że...
Rozumiem.
No nie, on ma, on ma mały zasób tych słów i on, on, on późno zaczął mówić, mówi niewyraźnie.
Tak. Ale on rozumie, na sto procent rozumie, tylko po prostu nie mówi ich. No, ale rozumie wszystko na pewno.
To moim zdaniem też dlatego, że właśnie masz porównanie, nie? Żeby było inaczej z Jadzią i teraz jest inaczej i dlatego to jest dla ciebie
No może.
A poza
No.
niepokojące w jakiś tam sposób.
tym to dzieci widzą to, zastanów się, czy ty tak samo rozmawiasz, jakby mówisz do Jadzi i tak samo do niego, nie? Czy w ten sposób sam się zwracasz do nich? Tak ja bym sobie, znaczy nie wiem, bo nie widziałam, ale wydaje mi się, że to może jakiś, jakoś go, nie wiem, rozpraszać czy coś, bo ja sobie uświadomiłam na przykład, że wiecie, jak Hela coś zrobi i jest malutka jeszcze i słodziutka i o super Hela, coś tam zrobiłaś, nie?
Mhm.
A kiedy zrobi coś Jacek, no to o, fajnie i idziemy dalej, wiecie o co chodzi, bo to już nie jest takie y, jakby spektakularne dla nas, na zasadzie, że to dziecko jest starsze i ono już to nie robi już takiego wrażenia, że coś tam zrobiło, y, a on tego potrzebuje właśnie wtedy, teraz i on zaczął się sam, ja zaczęłam go więcej chwalić za to, co tam mu się uda i widzę, że on też to wyczaił i się sam dopomina, żeby, żeby zauważyć to, co zrobił, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Popatrz, mamo, coraz częściej się pyta o to, jakby, no, prosi o uwagę, nie?
No, czaję. Tylko że jak gdybym... Moja sprawa dotyczy bardziej tego, że jak ja z nim coś robię, wiesz o co chodzi, że, że my siedzimy i że, no nie wiem, no, no okej, może się muszę nad tym zastanowić, jak to tam.
No, no ty wiesz, jak jest, nie?
No.
Ale tak jak słyszę, to tak bym...
Tak jak słyszę, to opisujesz dokładnie niespełna trzylatka. <laughs> Dokładnie zachowania. Że jakby napisać książkę o <laughs> niespełna trzylatkach, dwuipółlatkach, to dokładnie wszystkie zachowania, które tutaj opisujesz, tam są.
<laughs> Są całkiem naturalne, tak? No to dobrze.
Ale, ale wiem, ale wiem, czemu tak...
Po prostu to nie, to nie Staszek jest inny, to Jadzia była inna, jakby nie,
Tak.
Okej.
nietypowa, a on
No.
Tak, tak, tak.
jest po prostu typowym dzieckiem, nie?
No, ja też widzę, bo y, Jacka kuzynka taka była, y, no taka kochana dziewczynka, no nie, co tam się z nią nie robiło, no to wiadomo, że pewnie miała tam jakieś swoje humory na każde dziecko, ale tak ogólnie, no to super, nie, wszystko fajnie, wiecie, wyjście na spacerek, ubieramy, wychodzimy, pierdu, pierdu, zawsze się tam dało jakoś namówić na coś, czego dziecko normalnie nie chce. A u nas jest zupełnie inaczej, nie? I na głowie stajemy, robimy cuda, a on swoje, nie? I wychodzi później, że rozpieszczony, rozpieszczony.
<laughs> Mówi ci tak ktoś?
No, zdarzyło mi się.
Ja bym nie nazwała twojego dziecka rozpieszczony, szczerze mówiąc.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
Staram się jak mogę.
Nie matkuj!